Cześć, tu Łukasz, witam Was serdecznie na naszym kolejnym spotkaniu przy szachownicy. Dzisiaj jestem już niestety sam, aczkolwiek z drugiej strony nasze dzisiejsze spotkanie będzie prawdopodobnie dużo, dużo krótsze. Słuchajcie, mam dla Was na początku wspaniałą wiadomość. Otóż po przerobieniu dzisiejszych materiałów będziecie już w stanie zagrać w szachy. Tak, tak. No, może nie będzie to od razu taka pełna partia wszystkimi bierkami, ale będziecie mogli sobie przynajmniej zagrać już samymi pionkami, a to już będzie coś, zobaczycie, że to już będzie ciekawe, że to już będzie interesujące. Słuchajcie, w opisie dzisiejszego filmiku zaproponowałem Wam kilka materiałów dotyczących właśnie szachowych pionków, tego jak one się poruszają, jak zbijają i dowiecie się też z tychże materiałów paru innych rzeczy. Ja ich w tej chwili nie będę już powtarzał, więc przede wszystkim przeróbcie sobie proszę te materiały. Natomiast teraz chciałbym jeszcze uzupełnić Wam te wiadomości, które będziecie mieli w zaproponowanych materiałach, o parę wiadomości na temat bicia w szachach. To jest ważna sprawa, zwłaszcza dla tych z Was, którzy być może nie grali nigdy w szachy, ale mieli styczność z inną bardzo fajną grą planszową, jaką są warcaby. Otóż bicie w szachach odbywa się na troszeczkę innych zasadach niż w warcabach i wiem, że zarówno dzieci, jak i dorosłe osoby, które miały styczność z warcabami, a później próbują się nauczyć gry w szachy, no mają z tym na początku pewne problemy, więc żeby nie przedłużać, pozwólcie, że wyjaśnię, o co mi chodzi. Rozegrajmy sobie kilka posunięć pionkami na naszej szachownicy. Biały pionek przesuwa się o dwa pola. Jeżeli przerobiliście już materiały, to wiecie, że pionek może się poruszyć zasadniczo o jedno pole do przodu, ale kiedy jest na pozycji wyjściowej, na pozycji początkowej, może poruszyć się tak jak nasz pionek o dwa pola. Czarne na razie z tego prawie nie skorzystają. Zagrają pionkiem o jedno pole tutaj. Białe grają znów o dwa pola. I czarne też grają o dwa pola. I powstała bardzo ciekawa sytuacja. Pionek biały, któryś pionek biały może zbić teraz pionka czarnego. Jak myślicie, który pionek biały może teraz zbić którego czarnego pionka? Jeżeli pomyśleliście, że ten pionek może zbić tego pionka, ponieważ one poruszają się do przodu, to przeróbcie sobie jeszcze raz dokładnie dzisiejsze materiały, ponieważ pionek jest jedyną bierką, która ma inne zasady bicia niż normalnego poruszania się. Pionki poruszają się normalnie o jedno pole do przodu, no ewentualnie o dwa pola z pozycji początkowej, ale biją zawsze o jedno pole na ukos. Czyli prawidłowa odpowiedź jest taka, że ten pionek może zbić tego pionka.
Ale powstaje kolejne pytanie, w jaki sposób? I tutaj właśnie, jeżeli jesteście przyzwyczajeni do warcabów, graliście kiedyś warcaby, to wasza jakaś taka intuicyjna odpowiedź może być taka, że pionek biały bije pionka czarnego, o, w taki sposób przeskakując go tak jak w warcabach, ale to nie będzie prawidłowa odpowiedź na szachownicy. Ponieważ w szachach zbicia dokonuje się w taki sposób, że tak jakby zastępujemy naszą zbijającą bierką zbijaną bierkę przeciwnika, czyli po prostu robimy, o, na przykład coś takiego. W ten sposób. Tak bijemy w szachach i tylko tak. Nie ma w szachach czegoś takiego jak bicie przez przeskoczenie. Czyli w jaki sposób teraz czarny pionek zbije białego pionka i oczywiście który czarny pionek zbije którego białego. O, na pewno domyśliliście się, że ten czarny pionek może zbić pionka białego. No i cóż, i gramy dalej. Wykonajmy sobie teraz kilka posunięć pionkami. Białe grają tutaj, o jedno pole. Czarne zagrają, a powiedzmy, że tu. Białe zagrają o jedno pole pionkiem tu. Czarne zagrają pionkiem tutaj do przodu. Zauważcie, że ten pionek w tym momencie nie może już pójść o dwa pola. Teraz może się poruszyć wyłącznie o jedno pole. Z drugiej strony, czy ten pionek albo ten pionek może teraz o dwa pola się poruszyć? No nie. Teraz mogą już się poruszać tylko o jedno pole. I pionek biały tutaj poruszy się właśnie o jedno pole. Za to pionek, ten skrajny pionek czarny, poruszy się o dwa pola w taki sposób. Teraz, czy te dwa pionki mogą siebie bić? Oczywiście prawidłowa odpowiedź brzmi nie. One się blokują, ale nie mogą się wzajemnie wybić. No więc gramy dalej i przesuwamy naszego pionka białego o dwa pola tutaj. I czy teraz czarne mogą dokonać jakiegoś bicia? Oczywiście mogą. Mogą tym pionkiem zbić tego pionka. A nie, <laughs> to była taka pułapka, takie podchwytliwe pytanie. Mogą zbić, ale oczywiście tego pionka. Pamiętajcie, pionki poruszają się normalnie do przodu o jedno pole, ale biją do przodu na ukos i tylko na ukos. Nie może być inaczej. Ale powstaje teraz pytanie, bo stwierdziliśmy już, że pionek czarny może zbić białego pionka. Ale pytanie, czy musi? Odpowiedź brzmi nie. Ponieważ w szachach bicie nie jest obowiązkowe. Jeżeli mamy możliwość zbić jakąś bierkę przeciwnika, możemy z niej skorzystać, ale nie musimy. I to jest druga ważna różnica w porównaniu z grą warcaby, prawda? Ponieważ w warcabach, jeżeli mamy możliwość zbicia, no to musimy bić. Bicie jest przymusowe, bicie jest obowiązkowe w warcabach. W szachach takiego obowiązku bicia nie ma. Czarne mogą w tej chwili zbić tego pionka, ale mogą sobie na przykład zagrać pionkiem o jedno pole tutaj.
Broniąc tego pionka z takim planem, że jeżeli białe zbiją pionka tutaj, to czarne odbiją tego pionka w taki sposób. No i teraz znowu kolejne pytanie. Czy białe teraz, to przede wszystkim, który pionek biały może bić którego pionka czarnego? O, na pewno domyśliliście się, że ten pionek może zbić tego pionka tutaj. Czy musi? Oczywiście, że nie. Białe mogą zbić tego pionka tutaj, oczywiście jest taka możliwość, ale mogą na przykład wykonać ruch tym pionkiem do przodu, wykonać inny prawidłowy możliwy ruch tym samym pionkiem, albo mogą w ogóle wykonać jakieś dowolne inne posunięcie, na przykład pionkiem tutaj. No i ostatnie kontrolne pytanie. Czy teraz te pionki mogą się bić? Czy ten pionek może zbić pionka w taki sposób? No oczywiście nie. Pionki biją tylko na ukos, te pionki się blokują, ale nie mogą się bić. I w jaki sposób czarne mogą teraz zbić z białego pionka? Który pionek czarny może zbić którego białego pionka? O, oczywiście na pewno zauważyliście, że ten pionek może zbić tego pionka w taki sposób. No i naprawdę już ostatnia sprawa. Który biały pionek teraz może zbić którego czarnego pionka? O, na pewno zobaczyliście, że ten pionek biały może zbić czarnego właśnie w taki sposób. Słuchajcie, to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o mnie, jeżeli chodzi o nasze dzisiejsze spotkanie. Pamiętajcie proszę te dwie ważne zasady dotyczące bicia w szachach. Po pierwsze, bicia w szachach dokonujemy zastępując naszą zbijającą bierką zbijaną bierkę przeciwnika. Wyjaśniliśmy to sobie na przykładzie pionków, ale to będzie dotyczyło też wszystkich kolejnych bierek, kolejnych, no teraz już figur, które będziemy poznawali na naszych kolejnych spotkaniach. To jest jedna ważna rzecz. A druga ważna rzecz, bicie w szachach nie jest obowiązkowe. Jeżeli możemy coś zbić przeciwnikowi, no to jesteśmy w stanie skorzystać z tej możliwości, ale nie musimy. Nie jest to nasz obowiązek, bicie w szachach nie jest przymusowe. Pamiętajcie proszę o tym, zwłaszcza kiedy mieliście dotychczas do czynienia wyłącznie z warcabami, a nie z szachami. Może to wam się na początku troszeczkę mylić, ale myślę, że dość szybko się przyzwyczaicie. Jak się pomylicie raz, drugi, to też nie szkodzi. Prędzej czy później się nauczycie, to nie jest wcale taka skomplikowana rzecz tak naprawdę. Więc ja już się z wami na dzisiaj będę powoli żegnał. Zachęcam was bardzo do tego, jeszcze raz, żebyście przerobili sobie materiały, które w opisie dołączyłem do naszego dzisiejszego filmiku i żebyście spróbowali zagrać sobie dzisiaj waszą pierwszą partyjkę, na razie samymi pionkami. Możecie zagrać to sobie tak naprawdę na dwojaki sposób. Możecie sobie ustalić, że wygrywa ta osoba, która albo pierwsza wybije przeciwnikowi wszystkie pionki, albo doprowadzi do sytuacji, kiedy przeciwnik nie będzie mógł wykonać swoim pionkiem żadnego prawidłowego posunięcia. To jest jeden pomysł. Albo możecie też zagrać w taki sposób, że wygrywa ta osoba, która jako pierwsza doprowadzi jednego ze swoich pionków do ostatniej linii. Czy na przykład można sobie w tej drugiej opcji wyobrazić taką sytuację, że na przykład powiedzmy, że białe potracą po kolei gdzieś tam wszystkie swoje pionki, ale będą miały tego jednego ostatniego pionka, który osiągnie ostatnią linię. Nawiasem mówiąc, w prawdziwych szachach z pionka, który osiągnie właśnie ostatnią linię, czeka zazwyczaj bardzo przyjemny los, jaki to dowiecie się z materiałów. <laughs> Zapraszam do tego jeszcze raz was, żebyście je dokładnie dzisiaj przerobili. No, natomiast w waszej partii możecie po prostu ustalić w taki sposób, że kto pierwszy dojdzie chociażby jednym swoim pionkiem, niezależnie od tego, ile pionków będziecie mieli pozostawionych na szachownicy, no, do ostatniej linii, ten po prostu wygrywa. Możecie sobie zagrać w taką grę według jednych zasad, według drugich, a może i według jednych, według drugich, raz według jednych, raz według drugich. No to już od was wszystko tutaj zależy. Także życzę wam wspaniałego wieczoru. Oby był to wieczór przy szachownicy, już z partyjką takiej, można powiedzieć, pionkóweczki. <laughs> A ja się z wami na dzisiaj żegnam. Pozdrawiam was gorąco i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym spotkaniu przy szachownicy z cyklu Zagrajmy. Do zobaczenia, trzymajcie się, na razie, cześć!